To przewiniemy, bo tu kurwa jest chyba piosenka.
Mhm.
Chodź na podwórko, zabierz papier i lód.
Zaraz.
Coś tam pod kurtką zawsze mam from the hood.
Dobra, spacja mi działa.
Było pod górkę.
No.
Ja. Powiedz jaki... Ketchup BDS, czy Gangu 2115.
Dobrze, 1-0.
Dobra, lecimy dalej.
Sprawdźmy.
Powiedz jakie masz plany na wieczór.
Dokładnie.
Gdy podjeżdżam z kumplami, to ci zmieniamy plany na wieczór.
Zgłaszam się.
Ja. A, okej.
Ajajaj, to ja teraz, bo wiesz, właśnie nie wiem, ale z racji tego, że jesteś gościem, proszę bardzo, bo po prostu ja też dałem pauzę, a powiedziałem, że zgłaszam się, wiesz, o co chodzi, a jest też delay na Discordzie, także odpowiadaj.
To był. Dobrze, dziękuję ci za to. Małe krople Yankee. Jeśli tak się nazywał ten kawałek, tak.
Dobrze, no.
Małe. No.
Powiedz mu, żeby zmienił scenę. Podobno masz full cama.
A tak, sorry.
Dobra, to poczekajmy. Jest 2-0. Dobra, to muszę się spocić, kurwa. Dziś mogliśmy grać 10 tysięcy, byś wygrał.
<laughs>
Dobra, widzowie, spocenie.
<clears throat> Ja.
Zgłaszam się. No kurwa, my jesteśmy równi, dobra. Bo musimy to.
Czekaj, czekaj. Może nie trafię, poczekaj, może nie trafię.
No mów, mów, mów.
<clears throat> Michel KB. Na Sheraton.
Bardzo dobrze, 3-0. Dobra, widzowie, to nie ma żartów. On w końcu mam kurwa godnego przeciwnika. To trzeba od razu, od razu.
O, dobra, mam pełno.
Zgłaszam się.
Ja.
No stary, niestety VAR tutaj wskazuje na to, że jest Young Multi Poland Remix.
Ty, tak. Dobrze.
Kurwa, ale ty jesteś dobry, my powinniśmy. Ja pierdolę, to będzie problem, bo czy u ciebie można w ogóle na stronie przeklinać?
No tak, no. Ja przeklinam.
No dobra, to jest 3-1. Dziękuję bardzo za 8 miesiąc. 11, przepraszam. Kurwa, tu trzeba, faktycznie muszę być szybszy tutaj, bo to faktycznie jest dobry poziom.
<laughs> Ja.
Kurwa, ja pierdolę, on jest taki mocny, ja wiem, co to jest, tylko nawet nie miałem kurwa szansy otworzyć ryja. No mów tego Malika.
Malik Montana do tańca Fitz Żabson.
Pięknie.
Mi się udaje.
Zgłaszam się!
Ja!
Kurwa, my jesteśmy równi!
Mata, jestem pojebany.
No. No ale co miałem go rozpierdalać? Chłopie, jest delay Discord, nie?
No właśnie, to też jest problem.
Od małego mówią mi, że jestem
Ty byłeś pierwszy, no dobrze, ale tutaj dajemy, przyznajemy punkty, po prostu rozumiesz, nie? On też ma opóźnienie i zobacz, jak szybko mówi, to opóźnienie się dostaje do mnie, no. Jest tak, że jakby on był pierwszy.
pojebany, robię pojebany kwit.
Przekaz Kiniemu, żeby podgłośnił streama na Discord. Wiesz, jak to zrobić?
Właśnie, poczekajcie.
Prawym na to, co oglądasz i tam masz głośność.
Prawem na to, co oglądam. Poczekaj, ale w sensie w OB... A, nie, tu jest ten stream, dobra, widzę, dobra.
Mhm.
W końcu ktoś lepszy od Bandury XDD.
Samego streama, dobra, mam, no. Okej.
Dobra.
Po dwie bańki od reklamy.
Ja
Pierdolony chuj z SB Mafii.
nie jestem pewny. Wydaje mi się, że Riri White'a.
No.
Nie jestem pewny.
Ja słyszałem, że to jest głos White'a, ale niestety nie miałem takiej wiedzy, ale to kurwa chyba nie jest to. Także chyba nie masz punktu, ja się nie zgłaszam, bo przeczytałem czat.
Nie, to nie jest, to jest Chivas. To jest Chivas.
Tak, ale nie ma nikt punktu, bo przestrzeliłeś i też nie czytaj czatu, bo ja teraz się złapałem na to, że przeczytałem czat i oni dają właśnie ten odpowiedź, nie?
A nie A, to nie widziałem nawet. Okej.
A czy Kini wie, że mu streama wyjebało? Masz streama? Aż sprawdzę. Mogłem cię trollować, czekaj.
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki.
No chyba nie masz streama.
Nie, no mam.
<laughs> Nie, stary, nie masz. A nie, masz, jest git.
Nie, nie mam. Mam, dobra.
Dobra. Zgłaszam się!
Ja!
Kurwa, 2, 1, 5. Turysta.
Tak.
To jest, kurwa, on też to wie, to jest mocny zawodnik, widzowie. No muszę go podgonić, nie? Jest 5-2 teraz, nie? Ej, dostaję Shadowbana w ogóle.
Ja?
Mhm.
Jak, ale serio, czy...
Serio, ale, bo nie wiem, czemu tak jest, ale już to załatwię, żeby tak nie było.
Ale w sensie, że u ludzi jakby...
Nie, że jak się ciebie wyszukuje w wyszukiwarce Twitcha, to kurwa nie ma tego.
Aha, okej.
Ale spokojnie ogarniemy, my tu mamy znajomości.
To nie wiem.
Tak jest ogólnie chyba, jak masz duży przypływ widzów, jakby wiesz, że tak jakby się teraz przewertowali, że ci pisali, to mogło, ale ja też cię nie wiedziałem przez chwilę, już jest ogarnięte, dobra, gramy.
Dobra. No. Okej.
Nie mam umiaru, nie wiem co to wstyd, bo nie znam.
Ja!
No.
Czekaj, poczekaj, czekaj, czekaj. Nie, to jest na pewno Reto. Clay, ale nie jestem pewny. Dobra.
Reto Clay, ja się nie zgłaszam, bo nie wiem.
Tak. Na pewno, na pewno, na pewno.
Kurwa, ja wiedziałem, że to będzie dobry przeciwnik. Turek, dziękuję za 9. miesiąc. 6-2.
Do ciebie nieważne jak daleko bym miał być. Nieraz
Zgłaszam się, smolasty sezon.
Tak, tak.
Nie jesteś tylko na ten sezon. Nieważne co inni powiedzą.
<laughs> Pan Smolastego. Zgłaszam się, Szpaku i ten ziomek z Czech, kurwa, nasze domy, tak?
Ja. A.
Bo to strzelałem jak chuj.
Nie z Czech, z Ukrainy.
Z Ukrainy, przepraszam, ale dobrze?
Tak, tak.
No to był strzał. Z Ukrainy, przepraszam, przepraszam sobie.
Nasze domy w Polsce nie pomini.
Comeback, widzowie, comeback!
Ja.
No ja nie skończyłem mówić, oddaję ci to, proszę. Bo...
Wiesz co? Czekaj, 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 czekaj. Na pewno KB i Michelle.
I Michel, no, ale też nie wiem jaki tytuł, dlatego przestałem mówić, bo mówię, kurwa, nie wiem co to jest.
Poczekaj, poczekaj. Wiem, wiem, wiem. Na pewno, czekaj, co było potem? Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Nie, no sorry, nie, też nie wiem. Nie pamiętam tytułu. To jest chyba z tym francuskim takim samplem, ale nie pamiętam.
No to zróbmy, że ja to jeszcze puszczam i chuj, i mam kolejną szansę.
Dobra, dobra, dobra.
Zgłaszam się, Michel Caberarara.
To jest to nowe?
Ta.
Rocznie.
Chyba.
Nie, nie. A, okej. No, okej, dobra. Ja. Ja. Young Igi Las Vegas.
Kurwa, dobrze. 7-5 widzowie, nie?
Jedziemy, kurwa.
Zgłaszam się, Mata, serce złamane na pół, czyli znak większości, mniejszości, slash i 3.
Złamane serce na pół. Teraz po jednej części mam.
<laughs> Mata Enjoyer.
Ja.
Kurwa, nawet nie wiedziałem, nie zdążyłem się słuchać, no mów.
Gips z tobą. ZTB to jest chyba to?
Dobra, to Gibbs, no to ja nawet nie znam tej piosenki.
Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Mówię, że Gips.
Sprawdźmy to.
Ja pierdolę, dobrze, 8-6.
Dobra.
Dobra, to są tylko 2 punkty przewagi. Muszę strzelić.
Ja.
Ja pierdolę, to jest takie proste, kurwa.
Rusina.
No mów, mów, przepraszam.
Czekaj, może, jeśli nie zgadnę tytułu, to ty masz szansę.
No, no.
Czekaj, Rusina, jestem piękny.
No ja już no, a ja mówię, jestem śliczny.
A, no to tak, no to masz, no to wygrałeś, no tak.
No nie, no nie ma tak.
Jesteś... Nie no, popełniłem błąd, no.
No, faktycznie, dobrze widzowie.
Punkt dla Merghani.
8-7.
Moja pierwsza świadomość 15.
15, tak.
Mam przed sobą jeszcze wiele, rola w tym własna. Mam przed sobą jeszcze wiele.
Zgłaszam się, jest to Jakub Grabowski, Kizo, mam chrapkę na więcej. Kurwa, to się nazywa... Ja pierdolę, nie znam tytułu, mam chrapkę.
No, jak się nazywa? Nie.
Kurwa. No mów.
Nazywa się Chrapka.
No, to masz punkt. Ale chyba się tak nie nazywa. A to się nie nazywa Klub Węgier?
W nawiasie.
Kurwa, chrapka, dobrze, punkt dla Kiniego, 9-7. No dobra, co ty robisz, kurwa, no tutaj już są takie szczegóły, że i on i ja wiem, więc to kto powie dokładniej tytuł, no to nie jest jak z bandurą, że kurwa, ja zaśpiewam refren, albo oni kurwa już mają punkt.
A. Ja.
Ja pierdolę.
Na koniec, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, ja wiem. 2115 na krańcu świata.
Ta.
Bum, bum, bum.
Wolę żyć dzień jak król, niż przez całe życie być szczurem. Bom, bom. Zburzymy każdy mur i wypijemy każdy trunek.
Ja.
Kurwa! Przepraszam bardzo, no mów, mów.
<laughs> Przepraszam bardzo. Gorzki smak smolasty.
Dziękuję za drugi miesiąc. Tak, tak, 11-7.
Jedna pizza, wiem o czym marzysz. Dziś będziemy tylko się bawić. Już widzę to po twojej twarzy.
No dobra, takie gówno, że ani on, ani ja nie wiedzieliśmy, kurwa.
O. Właśnie o tym wcześniej mówiłem. O tym wcześniej kawałku mówiłem.
Walczę, tylko to trzeba po jednej, widzowie.
Ja.
Ja pierdolę, no mów!
Za podwórko. Czy BTO, tylko chodź na.
No, no.
Czekaj, czekaj, Palman. Nie, to nie jest Palman. Czekaj, czekaj, zaraz ci powiem. Chodź na podwórko, no. Chodź na podwórko.
Tak, to nie jest palma na blokach, no masz rację.
Chodź na podwórko.
12-7.
Chodź na podwórko, zabierz papier i lód. Coś tam pod kurtką zawsze mam from the hood. Było pod górkę raczej, Albo na skrót.
Ja. Janusz Walczuk, Jan Walczuk. Tak. Widzowie, bijcie mi brawo, bijcie brawo, brawo.
Nie chciałem słuchać już kłótni rodziców o solara w chacie, nagrywałem zwrot.
Zobaczymy, jak się to skończy.
Pewnego dnia, gdy wróciłem z treningu do mojego domu, zapukał komornik, nie miałem kwitu. A z mojej zajawki.
Ja!
Nie. Oh.
Wajma! Kurwa jebany, nie wiem, taki klip 4 na 3, tu, coś tam na wakacjach jest tam tytułu, możesz odpowiadać.
Nie, kredki.
Ja pierdolę, jakie kredki?
Kredki. Kredki. Chyba, że to nie to. To może nie to.
To nie to, to nie to.
To nie to.
Ale chuj, już nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, sprawdzone, kurwa, labirynt, ja pierdolę.
Czekaj, zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj. <laughs> A. Kurwa. To po niemiecku, kurwa.
No. A.
Kurde, no. Kojarzyłem. Ja. Zamsona na pewno.
No.
Czekaj, czekaj, nie wiem, czy to cena ambicji, bo nie wiem, czy takie nowe są tylko, kurwa. Cena ambicji. No. Czekaj, dobra, mówię cena ambicji, ale nie jestem pewien.
Mam taki dar,
A.
Kurwa, Bandura trafił uniwersum, jaki się kurwa znalazł teraz. Nie no, dwukrotnie mnie zdublował w wyniku, 14-7.
zamieniam ból na muzykę i zamieniam muzykę w hajs. Ej, kiedyś jebali, dziś mówią mi siema, ja mówię.
Ja. Czekaj, czy ty wiedziałeś? Wiesz, czy nie wiesz?
Nie.
Ja na pewno, znaczy nie jestem pewny. Jedyne, co mogę powiedzieć, to Chivas, no niestety tytułu nie znam.
Chivas, no, ale nie znam tytułu, dlatego się nawet nie stopowałem.
No.
No to nie ma punktu.
To czekaj, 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 czekaj. To czekaj.
Nie ma, czekaj, no leci, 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 czas, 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 wiesz albo nie wiesz.
Koleżanko mojej byłej, miałem dziewczynę,
No niestety, niestety.
<laughs> No niestety.
Zgłaszam się! Aster? Kurwa, Madagaskar, nie wiem, kurwa, jakie te nazwy mają piosenki? Ja już przeczytałem, ja już nie odpowiadam, możesz odpowiedzieć. Ja przeczytałem czat odruchowo, ja już wiem, co to jest, więc ja nie odpowiem. Jak wiesz piosenkę, to mów, Aster.
Nie, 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 nie skojarzę tytułu.
No i...
Nie ma nic za darmo, więc już uważaj na plecy, bo są jebać ci nóż. Mamy dobry temat, to tu kręci, kruszy. Ziomal pali tyle, że mu braknie płuc.
No znam tylko artysta, nie znam tytułu.
A.
To jest gips, nie?
Ta.
Kurwa, oglądaliśmy to na streamie, widzowie.
Ja!
No.
Kurwa, nie wiem, Smolasty to jest, ale nie wiem, co to jest za tytuł.
Tak.
I nie odpowiem.
Czekaj, czekaj. No.
No leci. Kurwa, mój kolega gay. Mój partner in crimes.
A, ta.
Ja pierdolę, no jaki to był tytuł?
Wspólas, tak?
Spulas, no i chuj. To nie wiem, kto ma punkt.
No nikt chyba, no.
No nikt. Ale to nie jest to, to pewnie jest Almost God. Tak. <laughs> Mój kolega gay.
A, okej.
Który to już rok, głupie kurwy wciąż czekają, a ja spijam tylko sok.
<laughs> Mój kolega gej.
Almost got to
To jest Bober, to jest Bober.
Ja? Tak, no też tyle mogę powiedzieć.
Ale mów, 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 bo ja nie znam tytułu.
No nie, no tyle mogę powiedzieć, no nie pamiętam, to jest pewnie z Quality całe tu jest, co nie?
No.
Dobra, nie wiem.
To jaka kurwa piosenka? Nasze pokolenie.
Okej, zobacz.
A, no i płyta dekady. I kurwa w ogóle Filipek jeszcze. No nic, no gratuluję wygranej. 13-7 rozjebałeś mnie.
Dziękuję ci za tą rozgrywkę, podniosłeś dzisiaj moje morale wieczorne.
No mówiłem ci, że będzie fajnie.
Dziękuję ci, jeśli się dałeś. No, dobra.
Odpal sobie fullcama, bo ja zaraz włączę streama i nie wiem, co ci tam pokaże się.
Tak. Zakończyłem oglądanie.
No.
Dobrze, dziękuję ci bardzo, bardzo to było entertaining dla mnie. Proszę bić brawo na czacie.
Klap, klap.
A tobie to się nie popierdoliło
Niego i na mnie.
Spokojnie,
coś w głowie?
Słuchałeś z Ramsone 20K.
podtrenuję i jest rewanż, jak wyjdzie nowy trigger.
Mocne, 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 ale trzeba się skupić.
No trzeba, to widzowie, on odpowiada też po jednej, no to jest przeciwnik, a nie Bandura Kartel. Dobra, dziękuję w takim razie, miłego streamka życzę, pozdrawiam.
Dobra, dzięki. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Pa.
Mocny gość. Nickname adekwatny, kurwa, nie? Adekwatny nickname, kurwa, do tego. No na szczęście graliśmy o honor, tak? Normalnie to już by tu szedł donate, ale... Graliśmy no o honor, no o honor, o honor.